Potrzebne zadania wynikające z przepisów prawa oświatowego.
Subwencje dostali 5 milionów, a wydali 8, zostało 3 miliony. Tak, to jest.
I bardzo dziękujemy za to, że możemy dostarczyć niezbędną pomoc dla uczniów, gdyż no właśnie, tak jak pani Agnieszka tutaj pytała, wydatki są dość duże, potrzeby w gminie również są dość duże, także serdecznie dziękujemy za te finanse i za możliwość złożenia pomocy. I prosimy o pomoc.
Jeszcze więcej.
Jeszcze więcej.
Dobrze, to dziękujemy.
Cuda się zdarzają.
Także przechodzimy do następnego punktu obrad, do punktu 8, przyjęcie protokołu. Punkt 8a, przyjęcie protokołu z 8. sesji Rady Gminy Brochów. Proszę o głosowanie. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów 13, za 13, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż protokół został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 8b. Przyjęcie protokołu z 9. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Brochów. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów 13, za 13, przeciw 0, wstrzymało się 0. Protokół z 9. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Brochów został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do następnego punktu, numer 9, podjęcie uchwał.
Przechodzimy do punktu 9a. Podjęcie uchwały w sprawie obniżenia średniej ceny skupu żyta za okres 11 kwartałów będącej podstawą do ustalenia podatku rolnego na rok podatkowy 2025 na obszarze gminy Brochów. Proszę o przedstawienie uchwały pana Rafała Kiełbasińskiego.
Projekt uchwały Rady Gminy Brochów w sprawie obniżenia średniej ceny skupu żyta za okres 11 kwartałów będącej podstawą do ustalenia podatku rolnego na rok podatkowy 2025 na obszarze gminy Brochów. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 8 i artykułu 40 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, artykułu 6 ust. 3 ustawy z dnia 15 listopada 1984 roku o podatku rolnym, Rada Gminy Brochów uchwala co następuje. Paragraf 1. Obniża się średnią cenę skupu żyta będącą podstawą do ustalenia podatku rolnego na rok podatkowy 2025, ogłoszoną w komunikacie Prezesa Głównego Urzędu Statystycznego z dnia 18 października 2024 roku z kwoty 86 zł 34 grosze za jedną decytonę do kwoty 69 zł za jedną decytonę, przyjmowaną jako podstawę do obliczenia podatku rolnego na obszarze gminy Brochów w 2025 roku. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf 3. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2025 roku. Uzasadnienie do projektu uchwały Rady Gminy Brochów w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości na rok 2025 na obszarze gminy Brochów. Na podstawie artykułu 5 ustawy z dnia 12 stycznia 1991 roku o podatkach i opłatach lokalnych Rada Gminy jest uprawniona do określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości. Górne granice stawek kwotowych podatku od nieruchomości obowiązujące w danym roku podatkowym ulegają corocznej zmianie na następny rok podatkowy w stopniu odpowiadającym wskaźnikowi cen towarów i usług konsumpcyjnych w okresie pierwszego półrocza roku, w którym stawki ulegają zmianie w stosunku do analogicznego okresu roku poprzedniego. Zgodnie z komunikatem Prezesa Głównego Urzędu Statystycznego z dnia 16 lipca 2024 roku wskaźnik cen towarów i usług konsumpcyjnych w pierwszym półroczu 2024 w stosunku do pierwszego półrocza 2023 roku wyniósł 102,7. W związku z powyższym minister finansów podwyższył na rok podatkowy 2024 wysokość górnych granic kwotowych podatków i opłat lokalnych.
W związku z powyższym proponuje się podwyższenie stawek podatku od nieruchomości.
Spokojnie. Czytamy jeszcze raz uchwałę, punkt 9a, uchwałę w sprawie obniżenia średniej ceny skupu żyta za okres 11 kwartałów, będącej podstawą do ustalenia podatku rolnego na rok podatkowy 2025 na obszarze Gminy Brochów. Nie, tylko to uzasadnienie, tak.
Na rok podatkowy 2025 proponuje się obniżyć średnią cenę skupu żyta z kwoty 86,34 zł do kwoty 69 zł za jedną decytonę. Określając stawkę podatku rolnego na takim poziomie, brano pod uwagę, że wpływy z tego podatku stanowią źródło zabezpieczenia realizacji podstawowych zadań własnych spoczywających na gminie.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Nie widzę pytań. Przystąpimy do głosowania. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Głosowało, oddano głosów 13, za 13, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 9b. Podjęcie uchwały w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości na rok 2025 na obszarze gminy Brochów. Proszę bardzo o przedstawienie uchwały przez pana Michała Tomaszewskiego.
Projekt uchwały Rady Gminy Brochów w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości na rok 2025 na obszarze gminy Brochów. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 8 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, artykułu 5 ust. 1 ustawy z dnia 12 stycznia 1991 roku o podatkach i opłatach lokalnych, Rada Gminy Brochów uchwala co następuje. Paragraf 1 określa się następujące stawki podatku od nieruchomości obowiązujące na terenie gminy Brochów.
Punkt pierwszy. Od gruntów. Litera A. Związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej bez względu na sposób zakwalifikowania w ewidencji gruntów i budynków 1 zł 27 groszy od 1 metra kwadratowego powierzchni. Litera B. Pod wodami powierzchniowymi stojącymi lub wodami powierzchniowymi płynącymi jezior i zbiorników sztucznych 6 zł 84 groszy od 1 hektara powierzchni. Litera C. Pozostałych, w tym zajętych na prowadzenie odpłatnej statutowej działalności pożytku publicznego przez organizację pożytku publicznego 55 groszy od 1 metra kwadratowego powierzchni. Litera D. Niezabudowanych objętych obszarem rewitalizacji, o którym mowa w ustawie z dnia 9 października 2015 roku o rewitalizacji i położonych na terenach, dla których miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego przewiduje przeznaczenie pod zabudowę mieszkaniową, usługową albo zabudowę o przeznaczeniu mieszanym obejmującym wyłącznie te rodzaje zabudowy, jeżeli od dnia wejścia w życie tego planu w odniesieniu do tych gruntów upłynął okres 4 lat, a w tym czasie nie zakończono budowy zgodnie z przepisami prawa budowlanego. 4 zł 51 groszy od 1 metra kwadratowego powierzchni. Punkt drugi. Od budynków lub ich części. Litera A. Mieszkalnych. 71 groszy od 1 metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Litera B. Związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej oraz od budynków mieszkalnych lub ich części zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej. 29 zł 45 groszy od 1 metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Litera C. Zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej w okresie obrotu kwalifikowanym materiałem siewnym 15 zł 92 grosze od 1 metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Litera D. Związanych z udzieleniem świadczeń zdrowotnych w rozumieniu przepisów o działalności leczniczej zajętych przez podmioty udzielające tych świadczeń. 5 zł 78 groszy od 1 metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Litera E. Pozostałych, w tym zajętych na prowadzenie odpłatnej statutowej działalności pożytku publicznego przez organizację pożytku publicznego. 7 zł 5 groszy od 1 metra kwadratowego powierzchni użytkowej. Punkt trzeci. Od budowli 2% ich wartości określonej na podstawie artykułu 4 ust. 1 punkt 3 i ustępów od 3 do 7 ustawy z dnia 12 stycznia 1991 roku o podatkach i opłatach lokalnych. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf 3. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2025 roku.
Uzasadnienie do projektu uchwały Rady Gminy Brochów w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości na rok 2025 na obszarze gminy Brochów. Na podstawie artykułu 5 ustawy z dnia 12 stycznia 1991 roku o podatkach i opłatach lokalnych Rada Gminy Brochów jest uprawniona do określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości. Górne granice stawek kwotowych podatku od nieruchomości obowiązujące na danym roku podatkowym ulegają corocznie zmianie na następny rok podatkowy w stopniu odpowiadającym wskaźnikowi cen towarów i usług konsumpcyjnych w okresie pierwszego półrocza roku, w którym stawki ulegają zmianie w stosunku do analogicznego okresu roku poprzedniego, zgodnie z komunikatem prezesa Głównego Urzędu Statystycznego z dnia 16 lipca 2024 roku. Wskaźnik cen towarów i usług konsumpcyjnych w pierwszym półroczu 2024 w stosunku do pierwszego półrocza 2023 wyniósł 102,7. W związku z powyższym minister finansów podwyższył na rok podatkowy 2024 wysokość górnych granic kwotowych podatków i opłat lokalnych. W związku z powyższym proponuje się podwyższenie stawek podatku od nieruchomości obowiązujących na terenie gminy Brochów. Reasumując, należy stwierdzić, iż zaproponowany poziom wzrostu stawek podatkowych uwzględnia ogólną sytuację gospodarczą i zapewni realizację niezbędnych zadań gminy.
Dziękuję bardzo. Proszę, czy są pytania? Widzę pytań, to proszę, przystępujemy do głosowania. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów 13, za 13, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Ogłaszam 10 minut przerwy.
Nie chcę. Ale tak.